Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku z PS99 otworzymy sobie ponad 1000 rave giftów. I dzisiaj jest ze mną widz, Uperamo Nubek tak zwany, i on ma tam do przygotowania jakieś tam Global Event gifty. O ile się nie mylę, to ma chyba tam 270, to jest też sporo. Ale jeszcze przed tym sprawdźmy sobie mailboxa, bo widzowie też się dołożyli jakoś na ten opening. No i dobra, wchodzimy w mailboxa i dobra, mamy tutaj, o, Ksiasik, pozdro ty, dzięki Ksiasik za gifcika, enter, dobra, macie tutaj w zasadzie i 300 giftów od Bezorzego, no serduszko tutaj dla gifterów, Bezorzy 300, mama 13, Enterpoj 3 i Bigsterek 1, a więc pozdro was serdecznie, kurde, dzięki, kurde, widzę, dzięki serdeczne i co, no i my przechodzimy już do openingu. Dobra, ja sobie zbinduję, czekajcie pod jedyneczkę, czekajcie, kurde, o. Muszę wszystko ten usunąć i dobra, gdzie mamy te gifty? Dobra, są te gifty, czekajcie, pod jedyneczkę i dobra, otwieramy. No to dobra, na start tak na spokojnie takie 24, to i tak jest mało, dobra. 8, 8 i 8. O, Uperamo też tutaj z grubej rury leci i dobra. No, coś na początku może być ciężko. Kurde, ile tych Uperamo od razu giftów otworzył, co jest? No mi niestety nic ciekawego nie wypadło, ale może Uperamo chociaż. No, widzę, że tak średnio. No i niestety z pierwszych giftów nic nie ma. Dobra, dawać od razu następny, czekajcie. Jedyneczka, 8, 8, 4, 4, 4. 3 razy 4, 2 razy 8, mówię wam widzowie, to odda, to odda. I Uperamo ma huge'a, co jest widzowie, patrzcie. Uperamo ma huge'a, nie mogę, nie, no co za nubek, czekajcie. Pokaż to Uperamo, no pokaż, pokaż tego huge'a, ja pierdzielę, S. Nie, no dobra, Uperamo po pierwszym gifcie, nie no, jest, my nawet 50 giftów nie otworzyliśmy i chłop już ma huge'a, no jaki farciarz, no ale dobra. To ja teraz zaskoczenie, 8, 8, o, spamimy, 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 dobra, może coś wypadnie. O, mało tych giftów w miarę się otworzyło, dobra, proszę, no huge'ek jakiś, no. Ponad 1000 giftów, 1300 coś giftów, no dawaj, dawaj coś. No jak Uperamo wypadnie zaraz jeszcze nie wytrzymam, no. Dobra, nie no, Overlorda jeszcze trafił, ja pierdzie, no co za farciarz, no widzowie, weźcie go stąd, no. Czemu ja się na to zgodziłem, żeby z nim otwierać? Dobra, sprawdźmy, ile już otworzyliśmy, czekajcie. 100 gifcików, dobra, to ja jakoś może przyspieszę, bo tutaj będę z godzinę tego robił, dobra. Spamimy, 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 spamimy giftami. Jezus, nie wiem, ile tego otworzę, sporo, sporo. Dobra, dajcie teraz setkę otworzymy. Setu nie może, o kurde. Czekajcie, ile otworzyłem? No, od ponad 100, 150 otworzyłem i co? I uwaga, uwaga, no i nic nie ma, no co jest? A Uperamo też nic, Boże, co za nowek, no ale on chociaż huge'a trafił, no ja bym takiego, kurde, chociaż jednego chciał z tego openingu, nie? Kurde, dobra, patrzcie, teraz czwóreczki, samymi czwóreczkami spamimy. Czwóreczki może oddadzą. Poczwórnie, poczwórnie, dobra, poczwórnie może odda. Jezu, jeszcze te gifty się tak stakują, Boże. Dobra, spamimy, spamimy i no, no, dawaj, dawaj tego huge'a, dawaj, dawaj, dawaj.
Albo może w EQ będzie, to na sam koniec dopiero sprawdzimy, czy w EQ może gdzieś jest, może gdzieś przegapiłem, dobra. Kurde, Uperamo tutaj leci ostro, dobra, to o! Budka, budka, git, nawet budki nie widziałem, to może coś przegapiłem jeszcze. No dobra, otwieramy, otwieramy. O kurde, ile tego jest, dobra. Ja pierdzielę. Nie no, ile tego jest, co jest, widzowie? O, i deskę widziałem tylko, a Uperamo nic nie trafił, Boże. Uperamo się chyba gifty już skończyły, czekajcie, ile ja tych giftów mam jeszcze? 800, ja pierdzielę, jak to szybko leci, ze 500 giftów już za nami. No dobra, no to 130 jeszcze mamy, o, no to Uperamo też coś tam ma. Dobra, my sobie podsumujmy, co mi wypadło. Huge'a chyba nie widziałem, tak mi się wydaje, no. No i niestety Huge'ika nie ma, dobra, sprawdźmy sobie, czy coś tutaj może innego chociaż wypadło. No, coś... Tutaj Petstrusz to widziałem, ale budka chyba wypadła, nie? Budki nie miałem i deseczki też nie miałem, czekajcie. O, dwie budki nawet, dwie deski nawet, patrzcie, tak się ona prezentuje. Nie, no jest taka, kurde, ładna nawet, dobra, o nie, Uperamo jakieś banana, dobra, pa, to Uperamo lubię. Ja to mam, patrzcie, taki, o kurde, dobra, lecimy. Lecimy, lecimy, to ja będę 24 teraz. 24 na spokojnie, na spokojnie, no, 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 o, budka, ale co mi da budka, no, 200 milionów ponad na to wydałem, no co to ma być, no, ja jeszcze jakiś taki, dobra, wale, kurde, to dawaj szybko, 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 o proszę, oddaj, oddaj, proszę, no, proszę, i czemu to nie oddaje, widzowie? Aaaa. Dobra, wiecie co? Spamimy, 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 spamimy. I dobra, i w ekwipunek wejdę i nie patrzę, co teraz wypadnie. Proszę, coś dobrego, no proszę, no tyle tego leci, no ja pierdzielę. Chociaż huge'ik, no jeden huge'ik to nie jest tak dużo, nie, no co to ma być? Uperamo też na te gifty sporo wydał, więc no on też nawet jeden huge mu się nie zwróci, dobra. Czekaj, ile tych giftów zostało? 700, 700 gifcików, dobra. Dobra, teraz jakoś przyspamnę, o, Uperamo tutaj ma i już, dobra, czekajcie. Spamimy, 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 spam, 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 spam. O kurde, czekajcie, bo mi grę zlaguje zaraz, co to ma być? Dawaj huge'a, no. Kurde, dawaj huge'a, no. Z tego co wiem, to szanse na tego huge'a są 1 na 2,7 koła, więc no mógłby wypaść, nie? No są dość duże szanse, nie? Dobra. Otwieraj coś, Uperamo, ty pierwszy, dobra, ja poczwórnie, ja poczwórnie, ja poczwórnie, na spokojnie, na spokojnie, tutaj, kurde, ale żeby to, dobra, może odda, proszę, proszę, Preston, Preston. Tak średnio, tak średnio, coś czuję, że po tym odcinku te rave gifty to będą moje znienawidzone gifty, tak, tak, takie też mam przeczucie, widzowie, dobra. Dobra, bo to promo, kurde, promo, nubku, dobra, to ja muszę, jeszcze, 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 dawaj. No i czy coś z tego wypadnie? Dobra, sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy. Ja pierdzielę, ile tego jest? Ile tych giftów zostało? 500, dobra. To już ponad połowę otworzyliśmy, ale huge jak nie było, tak dalej nie ma. A deseczka? O, dwie deski wypadły i dwie budki. A więc no według mnie nawet git. Otwieram 40 razy, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. No i promo, to ja patrzę tylko, jak to otwierasz, otwieraj, otwieraj. Dawaj, dawaj, nubku, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, nubie.
Patrz, jak to leci. Proszę, żeby nie... Jak będzie huge, to się, kurde... Nie, proszę, żeby nie było huge'a tylko. Jest! Uperamo, jest! Oj, oj. Jeden huge'ik, cieniutko, cieniutko, Uperamo, cieniutko, cieniutko. To Uperamo jest takie 100 milionów tylko na minus, ja więc no. Dobra, teraz moja kolej po 8, po 8, bo co ja tutaj się będę pierdzielił, widzowie. Dawać, dawać mi to, kurde. Ale widzę też jeszcze raz wielkie podziękowania dla wszystkich gifterów Bezorzego, Ksiasika, Enterpoja i dla mamy, bo przywali mocno, a szczególnie Bezorzy 300 giftów, to jest no sporo, naprawdę sporo. A więc no jeszcze raz dziękuję, ale dobra, ile zostało tych giftów? 400 giftów, dobra, jak będzie 200, to otwieram wszystkie naraz. Wiecie co, widzę wszystkie naraz, dobra. 30, 24 teraz na spokojnie, na spokojnie, proszę. Preston, o huge'ika tylko, proszę, no czy to jest tak dużo, no. Chyba najwidoczniej jest, no kurde, no ale nic nie wypada, widzę, nic a nic, no. Te budki to jest nic, dobra, 8, 8, a może tak trzeba otwierać, 8, 8, 8, 8. Proszę, no daj coś, Preston, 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 daj coś, daj coś, daj, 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 daj. No i nie dał, nie dał, dobra, czekajcie, ile giftów zostało, wiecie co? Ja to chyba wszystko naraz otwieram, 320 giftów, dobra, czekajcie, po 4, dobra, a do końca, a co ja się tutaj będę, ja pierdzielę, ile tego jest, co jest, kurde, widzowie, ja pierdzielę, nie no, no nie, no jak nie będzie z tego huge'a, to się chyba załamie, nie? No ale już małe szanse są na huge'a, bo już tylko 300 zostało, ja pierdzielę, ile tego jest. No i dobra, widzę, wszystkie gifty już chyba otworzone, czekajcie, sprawdźmy, czy czegoś jeszcze nie mam, ale huge'a chyba nie widziałem, huge'a chyba nie widziałem, jak to otwierałem, dobra, czekajcie. Ah, no co no widzowie, no huge'ika nie było, no ale Uperamo trafił, no ja pierdzielę. Pokaż Uperamo w tradzie tego huge'ika, ja pierdzielę, co za farcie, czy 67 milionów, ale kurde. Ja pierdzielę, stoję, no nie no. I zawidzicie, jakiego on ma farta, ja pierdzielę. Tylko ja mam takiego pecha, czekajcie, zobaczmy sobie wszystko, co trafiliśmy, no ale tutaj nic, nic nie można trafić. O, Overlorda jednego trafiliśmy, bo jednego nie miałem, a więc git. O, tutaj jakieś, o to też trafiliśmy, 12 milionów, 20, nie no, ale co to są za grosze, no widzowie. 5 desek, 10 milionów i 3 budki, no to... No niestety, ale opening nie oddał. Co tam jeszcze Uperamo chcesz? Co tam, co tam? O, no kolego możesz dać, nie? Możesz dać na jakieś losowanko. Daj dla widza, kurde, czekajcie, Uperamo da dla widza, kurde. Uperamo, patrzcie, widzę. Uperamo Sigma, kurde, piąteczka Uperamo. No serduszko ogromne dla Uperamo, ale my sobie ogłosimy wyniki z tamtego konkursiku. No i dobra, tutaj macie zwycięzcę ostatniego konkursiku i co? Idziemy sprawdzić, czy ma wymagania Roblox. A tak w ogóle to on niedawno wygrał, więc do takiego farta, że druga szansa chyba w tamtym odcinku, ale nie ma wymagania. Zobaczmy, czy teraz ma. Wpisujemy sobie nick i dobra, Drosicki Z12. Dobra. Nie tutaj, czekajcie, following, dobra, sprawdźmy, czy ma followa. Jest follow, no i kurde, zobaczmy, czy jeszcze ma grupkę. Jest na grupce, więc wysyłamy, bratku, wysyłamy, wysyłamy. Dobra, ostatni był huge cupcake do wygrania, dobra, huge subcakę, dobra. I Poszło do ciebie, bratku, gratuluję, wysyła się, wysyła się i poszło. Ale tak jak mówiłem, dzisiaj jest do wygrania Huge Lunar Moth od Uperamo. A więc żeby takiego Lunar Motha wygrać, jedyne, co musicie napisać w komentarzu, to swój nick z Robloxa, być na grupce Roblox, mieć followa na moim profilu i napisać hasło Uperamo. W sensie, no wiecie, o co chodzi. A więc ja pierdzie, jeszcze Uperamo chyba z Forever Packa coś trafił, czekajcie, zaraz się go spytam. Uperamo, ty z to Forever Packa to trafiłeś?
Nie.
No z czego?
<laughs> Nie wiem. Jak kupiłem go, ale tak się pokazałem.
Aha, no to nieźle, ale mnie strollowałeś.
<laughs>
Dobra, widzę, Uperamo mi nieźle strollował, kupił sobie takiego, ja już myślałem, że on sobie jakiegoś Forever Packa kupi za 250 Robux, ale kurde i tak tego Lunara trafi, to tam nie ma co narzekać, nie? No ale dobra, na dzisiaj to już było na wszystko, no i co? Trzymajcie się do kolejnych i cześć!